Zaczęła się druga połowa stycznia. Wchodzimy w tym momencie w naprawdę ciekawy okres, kiedy będą przedstawiane nam rzeczy, które zostaną wkrótce zaimplementowane do Minecrafta. W pewnym sensie możemy teraz czuć się niczym przed Mineconem, wiedząc, że wkrótce poznamy ciekawe, miejmy nadzieję, nowości. Przy okazji też porozmawiamy na temat śmierci Minecraft Legends, bo tak, gra oficjalnie umarła. Mam nadzieję, że ten materiał wam się spodoba i z przyjemnością go obejrzycie. Jeśli interesujesz się nowościami z Minecrafta lub nowinkami, jakie dzieją się w tym świecie, rozważ zasubskrybowanie kanału. No i dla zasięgu łapka w górę. A teraz zaczynamy! Na początek zaczniemy od czegoś luźnego. Jakiś czas temu oficjalny profil na Twitterze, aktualnym Xie Minecrafta, opublikował ciekawy screen. Jest to oczywiście minecraftowa wersja słynnego mema ze Shreka związanego z niepopularną opinią. I tego właśnie tyczył się ten screen. Niemniej chciałem tutaj skupić się na odpowiedzi na ten tweet z konta Minecraft po hiszpańsku. Z tego co zrobiłem szybki research, faktycznie jest to oficjalna strona i w tej odpowiedzi zobaczyć możemy słynną emotkę oczu, którą często widzieliśmy przy wyciekach, oraz emotkę broni, w tym przypadku dwóch skrzyżowanych mieczy. Oczywiście od razu pojawiły się teorie, że jest to pewnego rodzaju teaser aktualizacji walki, która miałaby w końcu w jeden kropka dwadzieścia jeden zostać do gry zaimplementowana. Naturalnie, abstrahując nawet od tego, mija pięć lat, odkąd dostawaliśmy testowe snapshoty z nowymi propozycjami na walkę. Aktualizacja jeden kropka dwadzieścia jeden niejako również skupia się na swego rodzaju walce za sprawą dodania nowej struktury komnaty próby, w której to czekają na nas różne wyzwania. Wprost ta wersja wydaje się być idealną na zaimplementowanie w końcu zmienionego systemu walki, który od jeden kropka dziewięć uważany jest przez gro społeczności za bardzo kontrowersyjny i czekają tylko na zmianę. I czy faktycznie coś w tym może być? Nie wiem, przekonamy się wkrótce, niemniej jest to bardzo fajna ciekawostka, dlatego też postanowiłem tutaj to zawrzeć. Za to zawrzeć nowości już nie będą mieli okazji twórcy gry Minecraft Legends, ponieważ ta umarła. I to jako noworodek. <laughs> Minecraft Legends zostało wydane w kwietniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli około dziewięć miesięcy temu. Już na premierę niestety gra okazała się wielkim zawodem. Wystarczy spojrzeć na wykres Steam Charts. To jest cały okres życia gry, dziewięć miesięcy. Widząc to, jedyne słowo, jakie przychodzi mi do głowy, to po prostu żenada. Około tydzień po premierze gra już była na dobrą sprawę martwa. Gdy w maju, miesiąc po premierze, statystyki poszły w dół, tak już przez resztę miesięcy w ogóle niemal się nie odbiły. W grudniu jedynie widać lekki podryk, ale niestety bezskuteczny.
Maksymalna ilość graczy, jaka grała w jednym momencie, to było tylko pięć tysięcy trzysta dwudziestu dwóch na Steamie. W momencie robienia tego screena grało w Minecraft Legends na Steamie dziewiętnastu graczy, zaś najwyższy pik w czasie ostatnich dwudziestu czterech godzin również od zrobienia screena to było trzydziestu jeden graczy, co prawda tylko na Steamie, ale wciąż wynik nie jest nawet żenujący, jest po prostu tragicznie żenujący. A wiecie, co tutaj jest moim zdaniem najśmieszniejsze? Półtora miesiąca temu została wypuszczona największa aktualizacja Minecraft Legends. I to właśnie w momencie premiery tejże aktualizacji widać było wspomniany przeze mnie przed chwilą mały podryg graczy, który widzieliśmy właśnie na początku grudnia. Niewątpliwie była to chyba największa przyczyna podjęcia takiej decyzji, a nie innej o zakończeniu rozwoju Minecraft Legends. Jest to, stety lub niestety, kolejna gra w uniwersum Minecrafta, która dosyć szybko zakończyła swój żywot. Wszyscy chyba pamiętamy Minecraft Earth, czyli słynną grę w stylu Pokémon Go, gdzie z telefonem mieliśmy wychodzić na zewnątrz i szukać różnych dziwnych mobów z Minecrafta. Minecraft Story Mode również dosyć szybko umarło, zaś była taka gra jak Minecraft Dungeons, która faktycznie długo dzielnie się trzymała, ponieważ po premierze w maju dwa tysiące dwudziestego roku jej rozwój został zakończony we wrześniu zeszłego roku, czyli grubo ponad trzy lata. Wynik naprawdę imponujący, zważywszy na to, że Minecraft Legends było martwe chwilkę po premierze i tak przez dziewięć miesięcy żyło sobie w takiej wegetacji. Wracając jeszcze do Minecraft Dungeons, aktualne na dzień dzisiejszy statystyki mówią, że w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin najwyższy pik graczy wynosił pięćset dziesięć, zaś w ciągu ostatniej godziny, kiedy robiłem screena, grało w tę grę trzystu czterdziestu dwóch graczy. To naprawdę dobry wynik, jeżeli chodzi o już od jakiegoś czasu martwą grę w porównaniu do Minecraft Legends. Muszę przyznać, że w ogóle się nie dziwię. Ja na szczęście w Minecraft Legends mogłem pograć sobie w ramach Game Passa, bo to jedna z niewielu zalet tej gry, iż miała premierę w ramach tego abonamentu, więc nie musiałem jej kupować, by móc w nią zagrać. Niemniej ta okazała się niesamowicie nudna. Po dwóch, trzech sesjach nie miałem w ogóle ochoty do niej wracać, więc całkowicie się nie dziwię innym graczom, którzy również mieli chyba podobne odczucia i porzucili granie w tę grę bardzo szybko. Możemy teraz przejść do chyba najciekawszej informacji tego materiału, a mianowicie wszystko wskazuje na to, że już jutro otrzymamy kolejny snapshot. Niemniej wcześniej zacznijmy od nowego wyglądu zbroi dla wilka, gdzie na pierwszy rzut oka widać od razu zmienioną kolorystykę na bardziej podobną do pancerza, jaką ma pancernik. Inna kwestia to jest zmieniony wygląd obroży.
Ta stała się bardziej pochylona oraz grubsza za sprawą bocznych pikseli. Również na ekranie możecie zobaczyć porównanie, jak to wygląda obecnie i zdecydowanie bardziej podoba mi się nowa iteracja zbroi dla wilka, jak i samej obroży. Zawsze to pozytywna zmiana. Obok również widzimy zaktualizowany wygląd pancernika, który już jakiś czas temu wam omawiałem. Screen ten pochodzi z podcastu The Spawn Chunks, gdzie został do niego zaproszony Gnembon, jeden z moich ulubionych deweloperów pracujących w Mojang. I nie dlatego, że jest osobą, która subskrybuje i czasem ogląda ten kanał, a dlatego, że jest to świeża krew w Mojang, która temu studiu jest naprawdę bardzo potrzebna. Dzięki niemu między innymi mamy craftera, czy chociażby fenomenalną komendę T, gdzie możemy sobie na przykład zatrzymać naszą grę. W czasie podcastu powiedział nam dwie interesujące rzeczy, które pozwólcie, że wam przytoczę.
The snapshot series uh, very soon, but uh, there might be some surprises.
W przyszłych snapshotach mogą pojawić się pewne niespodzianki. Jest to bardzo przyjemna dla nas informacja związana z tym, że prawdopodobnie, tak jak rok temu, twórcy zaczną nam w końcu ujawniać rzeczy, które są zaplanowane i wkrótce będą dodane do snapshotów, a wciąż jeszcze o nich nie wiemy. Rzecz kolejna.
I think we'll, we will be starting the, uh, the like the snapshot series uh, very soon. I think this Wednesday is the first one that we are planning for. We'll see how this goes.
Myślę, że wkrótce rozpoczniemy serię snapshotów. Myślę, że w tę środę. I to jest kolejna naprawdę wspaniała informacja. Podcast nagrywany był trzynastego stycznia w sobotę, więc faktycznie najbliższa środa będzie już jutro. Bugtracker od prawie miesiąca pęka w szwach. Mamy tutaj naprawione już ponad czterdzieści błędów i wciąż przybywa kolejnych. Jeśli snapshot wyjdzie, będzie miał numer dwadzieścia cztery W zero trzy A. Pierwszy snapshot, jaki otrzymaliśmy w zeszłym roku, był to dwadzieścia trzy W zero trzy A, czyli również ten pojawi się w trzecim tygodniu nowego roku. Wszystko wskazuje na to, że Mojang idzie swego rodzaju schematem i bardzo kurczowo się go trzymają. Trzymajcie kciuki, by jutro owy snapshot faktycznie wyszedł i dodał naprawdę fenomenalne nowości. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, cześć!